Okej, sorry, nagramy to na dwa odcinki. Jeszcze raz siema. Nie ten guzik nacisnąłem. Dostaliśmy taką tą. Z tej poprzedniej akcji multi. Spodnie. Dobrze. No. I w trzeciej będzie... A to już mamy, to nie. O. Do kolekcji. Ok. Keep. Not now. Ok, tu są relacje z tego, co dostaliśmy na multi, bo nie ten guzik, zamiast wyłącz pauzę, to ja wyłączenie, nagrywanie wyłączyłem. Więcej życia by się przydało. Ok. No i tym razem się pożegnam, to na razie z tego odcinka na razie i z tamtego odcinka na razie. Do następnego.